Ten odcinek będzie kompletnie inny, ponieważ tak jak kiedyś wspomniałem na R X Lossie.
Ale tak od czwartej, piątej rano.
Ale to nie w niedzielę, to czwarta, piąta rano to już poniedziałek.
Okej.
To możemy to zrobić. Ja bardzo chcę oblatać choinkę, a ogólnie mam taki plan oblatać wszystkie choinki w Krakowie, które właśnie tego typu będą wystawione. Będzie ich ze cztery. <laughs>
Okay. To brzmi jak zajęte popołudnie. <laughs>
Na koniec wrzucimy sobie to wszystko do montażu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może coś się uda, może nie. W zasadzie jest to mój pierwszy takiego typu vlog, więc zobaczymy. Zaczniemy sobie na początek od check-ina. Nie myślcie sobie, że tylko opowiadam wam o tych przepisach, a sam się do nich nie stosuję. Check-in, akceptacja i start. Dobra. O, cały czas śledzi. Ciekawe. Czekamy na satelitę i zobaczymy, jak to wygląda z góry. Więc tak, jeżeli chodzi o nagrywanie, nagrywamy w cztery K dwudziestu pięciu klatkach. Wszystko na Pockecie jest w pięćdziesięciu klatkach. Tryb nocny w Mavicu trzy Pro. Ogólnie plan cały na cały ten film jest taki, że to będą dosyć krótkie, szybkie ujęcia każdej z choinek zmontowane w krótki, dynamiczny film, który zobaczycie na końcu tego materiału. Nie zabrałem sobie rękawiczek i szczerze mówiąc, jest naprawdę zimno. Ale dobra, spróbujmy jeszcze jedną rzecz zrobić. Oddalmy się trochę do tyłu. Dajmy sobie siedemdziesiąt milimetrów. Nie, tu nic nam z tego nie wyjdzie na siedemdziesiątce, tak żebyście mogli zobaczyć. No, przełączyło nam się na trzykrotnym. Niestety, ale nie będziemy tutaj mogli złapać choinki oraz całości. W związku z czym sobie to odpuścimy. Wracamy do dwudziestu czterech milimetrów.
Jest dosyć ciasno, bo to jednak jest centrum Krakowa w zasadzie. Dlatego robimy szybko jeszcze jedno ujęcie i lecimy do kolejnego miejsca. Przesłonę otwieramy na dwa osiem, czas dwie sekundy i zróbmy sobie zdjęcia. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, czy cokolwiek z tego się uda nam później zrobić. Fajnie, jakby nam się tutaj tramwaj przemieścił w tej chwili gdzieś na dole, więc chwilkę poczekamy. O, jest i tramwaj. Wszyscy jakieś targi bożonarodzeniowe. A my idziemy na kepsa. Więc tak, kebab zjedzony. Jedziemy na rynek. Ogólnie to jestem bardzo ciekaw, jak ten vlog wyjdzie. Kebab był smaczny. Ja w sumie nawet go nie nagrałem. Wrzucę wam te zdjęcia, chociaż jak wyglądają kebaby z tego miejsca, bo szczerze polecam. Jem w tym miejscu już dosyć od dawna. Nieregularnie, ale od dawna. A tak się ładuje baterię w samochodzie. Gniazdeczko, elegancko. Cyk. Weźmiemy jeszcze jedną baterię, bo idziemy kawałek drogi na rynek. Wrzućmy ją sobie tu. Niech się grzeje. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego na rynek się chodzi z samego rana nagrywać. Trzeba znaleźć sobie jakieś spokojne miejsce, z którego będzie można wystartować. Ja szczerze mówiąc nie lubię takiego tłumu. A wybranie sobie jako piątku do nagrywania czegoś takiego chyba nie było dobrym pomysłem. Natomiast zdeklarowałem się, to to zrobię. Ogólnie to trochę żałuję, że nie zabrałem miniacza do tego wszystkiego. Tylko muszę się bawić z Maviciem trzy Pro. Ale jak nagrywać, to już najlepiej. Zresztą wystarczy popatrzeć, jak jest faktycznie ładnie dzisiaj. Szczerze mówiąc, to nie bardzo jest gdziekolwiek kawałek wolnego miejsca, żeby zrobić to cicho i niepostrzeżenie.
Bo wszędzie są ludzie. Natomiast jest na rynku w Krakowie jedno takie miejsce, spod którego jest zawsze najbezpieczniej i najspokojniej wystartować. A jest to spod komisariatu policji. Oh. Oh. Pewnie będziecie pytać, jak to jest z lataniem na rynku w Krakowie. Czy można, czy nie można? Można. Jest to strefa kontrolowana lotniska, w związku z czym wysokość lotu podczas deklaracji w aplikacji check-in musicie ograniczyć do stu metrów i spokojnie każdym dronem możecie wystartować. Naprawdę muszę znaleźć jakieś ustronne miejsce. Jest jeszcze jedno miejsce, gdzie może się uda, ale patrząc na ilość ludzi, nie sądzę. Eee... No nic, myślę, że tu możemy próbować. Kontroler mam rozłożony. Specjalnie jest, wykręcałem drążków z niego, żeby było szybciej. Robimy check-ina i startujemy jak najszybciej. Miejsce no bardziej w centrum naszego obiektu nie mogliśmy się znaleźć. Wysyłamy check-ina sto metrów, check-in, akceptacja, start. Ale ten Active Track robi robotę. Tu się dopniemy, żeby nie było, że coś się nam tu nie nagrywa. O, ale zimnica. O. Zobaczymy, czy to się uda. Czy uda, się uda. Tylko jak wiele osób nagle skieruje wzrok w naszą stronę. A będzie tego na pewno sporo. Czy się tym przejmuję? Kompletnie nie. Wykonuję legalny lot. Natomiast bardzo nie lubię, jak ktoś mi przeszkadza. Dlatego uruchamiam się, uruchamiam drona, startuję i zmywam się stąd. Koniec tego miejsca. Szybkie pakowanko.
Nagrania dokładnie tak samo jak poprzednio, czyli w cztery K, dwadzieścia pięć klatek, tryb nocny. Nagrywane w zasadzie w pełni automatycznie. Nie ustawiałem tej żadnej ekspozycji manualnie. Niech elektronika robi swoje. Jest strasznie zimno, a zostało nam jeszcze na pewno jedno miejsce, które chciałbym dzisiaj zaliczyć, żeby móc powiedzieć, że przeleciałem wszystkie miejskie choinki w Krakowie. Jakkolwiek to brzmi. Tak, żebyście nie oglądali tylko głupiego, w zasadzie pewnie może się okazać, że nudnego filmu, to możemy sobie powiedzieć wprost. W przyszłym tygodniu wlatuję dla Was film odnośnie oświadczeń N S T S, o które wszyscy pytają. Jest końcówka roku, okres dosyć gorący. A wiele osób nie wie, czy powinno złożyć to oświadczenie, czy też nie. I dotarliśmy w ostatnie miejsce, czyli plac centralny Kraków Nowa Huta. O, najbliżej domu, najzimniej. Jedyne miejsce, z którego można w zasadzie latać na spokojnie, siedząc w samochodzie. Kontroler, dron. W zasadzie nie wiem, po co była mi ta druga bateria, którą chyba tu mam dalej. Jest, dobra, nie zginęła. Baterii nie będziemy zmieniać. Mamy tu dalej w zasadzie trzy kreski, czyli ponad pięćdziesiąt procent. My potrzebujemy tutaj polatać pewnie z pięć minut i spadamy do domu montować ten materiał dla Was. Żeby nie marznąć, mamy pięćdziesiąt pięć procent baterii. Przełączamy sobie na tryb wideo, tryb nocny. Ło, ale tu jest taka cisza, że nawet drona słyszę w samochodzie. Huh. No ale dobra, lecimy. Pewnie zapytacie również, dlaczego tego nie zrobiłem, jak było biało, był śnieg. No niestety, akurat wtedy nie miałem kompletnie czasu, żeby zrealizować ten projekt. Teraz zresztą też nie za bardzo mam. Natomiast jeżeli nie zrobię tego teraz, to po świętach już trochę bez sensu. Tu już jesteśmy w strefie, gdzie możemy latać sto dwadzieścia metrów. Jesteśmy poza C T R-em. Mamy to.